Przyczyną wścieklizny jest wirus. Jest to choroba tak zwana pochodząca z grupy zoonoz, czyli taka, gdzie przechodzi zakażenie ze zwierzęcia na człowieka. Nosicielami tych patogenów wścieklizny mogą być zwierzęta zarówno domowe, jak i dzikie, czyli psy, koty, lisy, wilki, nawet sarny i wiewiórki mogą być nosicielami wścieklizny. Jest to choroba niebezpieczna, bo w momencie przeniknięcia wścieklizny do organizmu człowieka, a dzieje się to przy kontakcie śliny zwierzęcia chorego z otwartymi ranami u człowieka, w przypadku pokąsania, pogryzienia, oplucia może do tego nastąpić, może dojść do zakażenia. Pierwsze objawy mogą wystąpić już w momencie od 3 do 8 tygodni. Zanim do tego dojdzie, trzeba pamiętać, żeby poinformować swojego lekarza o takim fakcie pokąsania i możliwości zakażenia, gdyż gdy wystąpią już objawy, czyli jak bóle głowy, nudności, jakieś poruszenie, podniecenie, często jest już za późno. Potwierdzonych przypadków zakażenia wścieklizną nie mieliśmy. Mieliśmy w roku 2012 11 przypadków pokąsania, czyli to są takie momenty, kiedy podejrzewamy, że mogło dojść do zakażenia i odpowiednie procedury zostały uruchomione. To jest profilaktyczne szczepienie ochronne dla tych osób pokąsanych. W roku 2013 do trzeciego kwartału włącznie mieliśmy już takich przypadków 13. Ważne jest, żeby odpowiednio wcześnie poinformować lekarzy o takim fakcie, gdy zostajemy pogryzieni, pokąsani, nawet opluci przez zwierzę niewiadomego pochodzenia, gdyż nie mamy pewności co do tego, czy zwierzę przeszło szczepienia. Jeśli jest to zwierzę dzikie, to w każdym przypadku musimy poinformować swojego lekarza. Jeżeli jest możliwość zidentyfikowania takiego zwierzęcia, przekazujemy informacje do lekarzy weterynarii w celu przeprowadzenia stosownych obserwacji.
Zwierzęta wściekłe są ze wścieklizną, są co prawda w późnym stadium, już faktycznie te ślinienie występuje, występuje także wodowstręt i światłowstręt. Nie musi to wyglądać zwierzę na bardzo chore. Może faktycznie się łasić i nie bać się człowieka, nawet zwierzęta dzikie. Każde zwierzę bezpańskie może być nosicielem tej choroby.